Witam serdecznie. Dzisiaj jest 17 czy 18, tak, luty 2026. Tutaj jest miejsce święte. Mateusz 18:20, gdzie dwóch zebranych i trzeci jest Chrystus Król, Bóg Ojciec prawdziwy z Boga Ojca prawdziwego i wtedy Polska, Polska, Nowy Bytom. Jest Polska, Nowy Bytom. Ja was pytam, gdzie jest Nowy Bytom? Tu jest Polska, Nowy Bytom. Iskra Prawdy z Polski dla Jana, 4 rozdział, 14 do 24. Prawdziwi czciciele, godzina już nadeszła i jest, ale 2000 lat, czyli 2 dni u Boga jeden dzień jak 1000 lat. Zbóżcie, zbóżcie tą świątynię. Jezus mówi o swoim ciele i w 3 dni Jezus zmartwychwstał. Oni mówią, 46 lat budowaliśmy te kamień na kamień nie pozostanie, czyli ta świątynia, te mury, ten kościół z kości, z trupów zostaje, ten budynek. Nauka Watykanu, mafii, mordowania ludzi 1700 lat się rozpadnie, bo już czas nadchodzi, czas łaski się kończy. Dzieje apostolskie 17 rozdział 24 do 34. No i jakby ksiądz się nawrócił, bo Szaweł, Paweł, faryzeusz się nawrócił, to ja będę skakał do góry z radości. No z jednego nawróconego grzesznika, jeszcze faryzeusza, który wyszkolony w głoszeniu, mówca, ładnie mówią, bo potrafią mówić jak anioły upadłe. Tak, Mateusza 13 rozdział 30 werset, powiązane wszystkie religie w snopy na spalenie. I Michajasza 4 rozdział, poczytajcie. Mucimy was, bo plan jest taki, że Adam stracił raj, a drugi Adam Chrystus odkupił te błogosławieństwa. Także Chrystus Emanuel nie stwarzał tej ziemi, po której chodzimy, tylko stwarza w nas ducha prawdy życia, doskonałości, nieśmiertelności, bo mamy dojść do doskonałości, Efezjan 4:13, bo Adam dał nam śmierć, Rzymian 5:12, ale Rzymian 5:12 w posłuszeństwie, Mateusz 17:5, jego słuchajcie, bo kogo słuchamy, temu służymy. Czyli ksiądz służy pod jurysdykcją Watykanu jako powołany faryzeusz, Świadkowie Jehowy w Ameryce służą. No i Chrystus oczywiście król ma prawo, bo on jest prawem. Jakuba 4:12, jeden prawodawca i sędzia to jest Chrystus Król. I ci, co stanowią prawo, to jest drugi Tesaloniczan, drugi rozdział, czwarty werset i udają, bawią się w bogów jak lekarze. No ale na końcu mają lepsze życie, ale śmierć mają na końcu, ale za miliard nawet się nie wykupią. Nie przedłużą ani łokcia życia. Mateusza 6 rozdział. Bo gdzie pieniądze, tam śmierć. Mateusz 6:24. Ta instytucja służy, jest władza i pieniądz. Dzisiaj jest środa popielcowa, bo tam widzę te znaki na czole z popiołu. Z prochu jesteś, w proch się obrócisz, to Objawienie 20 rozdział, 6 werset. Ja wskrzeszam, Łukasza 15, 24, 32, Mateusz 10 rozdział od 8 do 10, za darmo wskrzeszam, no bo ten człowiek więcej ludzi uśmierci, jak ktoś pójdzie za nim oczywiście, to on uśmierci więcej ludzi, bo Hitler mordował, to tamci męczeniki zmartwychwstaną, ale on morduje ducha prawdy. Mateusz 23:9 odebrał Chrystusowi ojcostwo.
Z popiołu jesteś i zmartwychwstanie jest teraz, zmartwychwstanie. Jak uwierzysz w baranka 100%, on cię nie oszuka. Baranek, Emanuel, Bóg z nami. Czyli jest pośrodku tronu baranek, objawienie 7:17 i 1 Jana 5:20. On jest Bogiem i życiem wiecznym. Świadkowie z niego zrobili archanioła, dlatego są jeszcze dalej katolicy. On siedzi pośrodku, baranek jest dwójca. Dwójce widział Szczepan, trójcy nie widział. I Dzieje apostolskie 6, 7 rozdział 56 do 60 i mówi: przyjmij Jezu ducha mego. Czyli modlił się nie przez pośrednika. Jezus nie jest pośrednikiem, Galacjan 3:20 jest pośrednikiem Duch Prawdy, który mówi przeze mnie. I apostoł Paweł, Szaweł, i ksiądz się nawróci, świadek Jehowy, policjant się nawróci. I wtedy Słowo Boże, Biblia jest instrukcja, kreska Jotka się spełnia. Dlatego apostoł Paweł się nawrócił. I teraz ja jako Syn Boży, bo Dzieje Apostolskie 13:10, każdy ksiądz jest synem diabelskim, naucza i zwodzi ludzi, ale jak się nawróci, to będzie synem Bożym. 2 Koryntian 6:18, tak? Jak się nawróci, także ja życzę i błogosławię, bo waszym ojcem diabeł jest zamknięty już, a Jezus jako ojciec prawdy przychodzi. W czasie prawdzie miłości, czas, miejsce, akcja jest. No i tutaj przymierze, zrywamy przymierze religii katolickiej, rzymskiej, pogańskiej, bo chrystianie dobra nazwa, chrześcijanie to mordercy, bo oni zawarli przymierze ze śmiercią, władza i tak dalej. Jak faryzeusze mają władzę, pieniądze, góra ma kasę, mrówki robią. Czyli Dzieje Apostolskie 17, 24 do 32. No jak będzie nas dużo, krocie tysięcy, objawienie 5, 10 do 14, barankowi cześć i chwała. No bo teraz się narodzi naród Izajasza 66, 8 w ciągu jednego dnia. Jak uwierzycie, no i jak nikt nie pójdzie na wojnę, krew się nie leje. No i teraz mówimy sobie prawdę, wybaczamy sobie. Mateusza 6 rozdział 6 do 15, bo 2 Koryntian 10 rozdział 3 do 6, nasz oręż nie jest cielesny. Także nasiał Chrystus Emanuel prawdy, a my mamy się połączyć w jednego pasterza Chrystusa. Jana 10, 16, Polska jest wybrana, władza diabła 6000 lat, bo wszelka władza Jezus dopuścił. Jezus dopuścił, nie dał, jak był COVID, wiadomo, policja, system pokazał, na co ich stać. Także badajcie duchy, bo jak macie prawo w sercu, prawo 10 przykazań, to Boga znacie i Chrystus jest wszystkim, a reszta to śmieci. Także Bóg tego świata, szatan. 2 Koryntian 4:4, odebrali wszystko Chrystusowi, teraz z powrotem Chrystus odbierze sobie chwałę, bo czas łaski się kończy. Dla religii, polityki, dla świata, który dał się zwieść. Także matką jest cześć oblubienica.
Jana 3:29, to jest oblubienica, czyli ja i apostoł Paweł też jest tą oblubienicą. I w drugim przyjściu, drugie 72 ucznie, czyli drugie przyjście się dokonało, Hebrajczyków 4 rozdział, od 4 do 13 dzisiaj, jak uwierzycie, tak? Znaczy ja wam w duchu prawdy przekazuję, a co wy z tym chcecie zrobić, to sobie róbcie, co chcecie. Także wasz Bóg, szatan jest zamknięty, objawienie 20 rozdział od 1 do 6 i pierwsze zmartwychwstanie dla synów marnotrawnych, Łukasza 18:8. Ja, syn człowieczy ze spermy, bo Jezus nie był synem człowieczym, tylko synem Bożym i go zamordowali, zdegradowali mu tytuły, korona ścierni, wyszydzili go, wywyższyli tego antychrysta. Także Psalm 146 od 3 do 5, nie pokładajcie nadziei, Jeremiasza 17:5, jak ktoś pójdzie za mną, to zginie, jak to pójdzie za Immanuelem, Mateusz 1:23, ma życie wieczne, bo jeden pasterz nas połączy w Jego prawdzie, w Jego miłości. Także nie lękajcie się. I jest połączenie 1 Koryntian 11 rozdział od 1 do 3, Duch Prawdy Jana 14:17 daje nam dopiero połączenie, a oddajcie mu, co się należy Chrystusowi, który czeka na was na Syjonie w Słowie Bożym. Tak. Czyli mamy tutaj, jeszcze chciałem pokazać, jest Emanuel, Boga znam, od poznania Emanuela, czyli Chrystus Jezus, ten co nauczał na trawie. To jest ten prawdziwy Bóg, co Mojżesz, Jakub, Abraham w niego wierzyli.